Stoi?
Może tym razem? Tak. Zgadzam się.
<laughs>
Dzięki, Ratchet. Pomogłeś nam.
Nie ma za co. A teraz stacja Kedaro.
Słychać, kochanie?
Gary!
Wyruszasz w podróż? Wiem, to wspaniale! Życzę wam szczęścia i powodzenia na stacji Kedaro.
Zbudujmy sobie wymiaromat. Mogę lecieć!
To jest ocean.
Całkiem fajny, nie? Pomyśl! Kiedy załatwimy sprawę i ocalimy wymiar, będziesz mogła zwiedzić cały wszechświat.
Dlaczego nie boisz się przyszłości? I tego, co nieznane?
Czasem też... Pytałaś mnie na Sawali, czy chcę odnaleźć rodzinę. Przez długi czas chciałem. Nawet nie wiesz jak bardzo, ale im bardziej się do niej zbliżałem... Co jeśli mnie rozczarują? A jeśli to ja nie spełnię ich oczekiwań? Po prostu... Mniejsza z tym. Dolecieliśmy.
Na stacji Kedaro imperator prowadzi tajne badania. Ma tu jedyną rubionową kuźnię, w której da się zbudować wymiaromat.
Czyli to nasza jedyna szansa. Dobrze wiedzieć.
Chwała imperatorowi! Przyszła dostawa kostek proteinowych!
Nie, to przecież lomba!